Cześć, witam na kanale SondowyManiak. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować, jak w prosty sposób e, można dodać moduł Wi-Fi do drukarki Prusa Mini Plus. Na początek kupujemy sobie e, moduł E S P Wi-Fi. Takiego modułu to zaledwie osiem złotych, gdzieś tam na Allegro. E, można gdzieś tam jeszcze na Ali kupić taki moduł, bardzo prosty. Teraz Wam pokażę Wam, jak zamontować. Odkręcamy, cyk. Ok.